Witam, z tej strony kowciu szesnaście i w dzisiejszym materiale będę chciał opisać y, czołg, który się nazywa A E Phase jeden. Jest to czołg ciężki amerykański, jest to dostępny za żetony przepustki bitewnej. Wiem, że wiele osób pyta, które czołgi wybierać y, właśnie za, za żetony, więc ja będę chciał po kolei każdy z tych pojazdów y, mm, opisać, tak żeby wam ułatwić, <laughs> bądź w niektórych przypadkach utrudnić decyzję. Mm, I postanowiłem, że no, całą tą serię zacznę po prostu od A E Phase jeden, bo jest on naprawdę ciekawym czołgiem i ja nim osobiście lubię, lubię pograć parę bitew. Mm, I tak, co będzie na pewno kluczowe też w tej, w tej serii, raczej będę się starał grać na, na takich zestawach dostępnych dla każdego, że no, każdy to może osiągnąć, nie, że na full fioletowym jakimś tam zestawie, e, jakichś fioletowych turbo, fioletowym e, H P. Nie, ja będę grał tymi czołgami raczej na zestawach takich e, łatwo, łatwo dostępnych. E, podobnie załoga, na większości z tych, tych pojazdów też będzie załoga przeciętna, nie wiem, rzadko, nie wiem, czy którykolwiek ma, ma w miarę dobrą tutaj załogę. Mm, no i w tym momencie myślę, że zaproszę Was już do bitwy pierwszej tym pojazdem, gdzie będę bardziej mógł przekazać Wam, jak wygląda gra tym czołgiem, pokazać na, na przykładzie, więc widzimy się w bitwie. Wylosowałem mapę przełęcz na dziesiątki i ósemki, więc tutaj losowanie po środku, więc będę mógł, będę miał przynajmniej okazję pokazać Wam, jak ten czołg się sprawuje i w bitwach przeciwko dziesiątkom, i w bitwach przeciwko ósemkom, jak i tam przeciwko swoim tierom, choć tych akurat jest w tej bitwie bardzo mało, bo są tylko trzy czołgi dziewiątego tieru. I tak, to przejdę na początek do największych plusów tego pojazdu, a są nimi na pewno działo, które ma czterysta uszkodzeń na strzał, dwieście pięćdziesiąt osiem penetracji na pocisku standardowym, no i prędkość pocisku tysiąc sześćdziesiąt siedem na pocisku standardowym oraz na hicie taka sama prędkość pocisku trzysta czterdzieści milimetrów penetracji, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem jak na czołg ciężki dziewiątego tieru. Wiele dziesiątek ciężkich nie ma, tak, nie, nie ma takich wartości, jeśli chodzi o penetrację i trzeba mieć to mm, na pewno na uwadze. Kolejną z atutów, te, kolejnym z atutów tego pojazdu niewątpliwie jest jego wieża. Jego wieża jest w stanie naprawdę odbić bardzo dużo. Mm, jest ona do, dość twarda. Nie wiem jak w przypadku mm, dziesiątek strzelających z golda, ale wiem, że ósemki, dziewiątki raczej tej wieży nie przebijają. No chyba że trafią po prostu tutaj w ten garnek. No, ten garnek nie jest jakoś mega duży, więc też yy, no, żeby, cię, żeby tutaj trafić, muszę się naprawdę sporo nagimnastykować.
Dostanę teraz bułę na przejeździe, przez to, że mnie zatrzymał ten yy, trochę ten Progetto, ale na szczęście nie przebił mnie yy, w tym obiekcie. Mm. Uff. Wystraszyłem się, że mnie wypcha, ale na szczęście to jest light, który jest zbyt lekki, żeby, żeby mnie pchnąć. No, nie wiem, co ten gracz tutaj próbuje ugrać. Widzę, że próbuje objeżdżać tego dzika, no ale objechać dzika takim, takim lightem, to ja nie wiem, czy to jest jakoś mega proste. Ja go spróbuję tutaj porobić. Dobra, ja sobie objadę dzika. Myślę, że y, tutaj uda mi się też przy okazji D P M tego czołgu pokazać. No i celność tego działa. Gościu w tym... O! Patrzcie, co zrobiłem. Zasłoniłem yy, naszego Progetto moim działem. <laughs> Ale, ale mi się to udało. Akcja nie było to celowe, ale akurat jakoś tak, tak to, to działo w celu wymierzyłem, że ten dzik, dzik w niego trafił. O, teraz popatrzcie na, na wieżę. No i tak, no i w momencie, kiedy mm, strzelają mnie po wieży, to nie są w stanie przebić, ale kadłub w tym pojeździe trzeba chować, bo on jest naprawdę mocno papierowy. Czołgi na tym poziomie bardzo, bardzo lekko go przebijają, nie, nie mają z tym jakiegoś większego problemu. O tak, tam w tym krzaku zdecydowanie ktoś siedzi. Dostał kunce pancer tego, tego blinda. No, to było zbyt oczywiste miejsce, no nie wiem, czy, czy czego się tutaj gracz w tym kunce pancerze spodziewał. Jak ja dostaję, jak ja wychylam tutaj i dostaję spota, to skąd mogę dostać spota? Tylko i wyłącznie z tego krzaka. No, tym razem nie trafiłem, ale on się ode mnie odbił. Więc e, już mam sześćset trzydzieści odbitych. Mogę przynajmniej pokazać, jak, jak ta wieża wygląda. Mm, tak, wrócę się tutaj w to miejsce. Dlaczego? Bo ja obstawiam, że medy przeciwnika będą chciały tutaj nas zajechać. Tym bardziej, że nasi się wycofują, a nie wiem tak naprawdę, czy jest sens się wycofywania tutaj w tej sytuacji, czy nie, czy nie lepiej byłoby trochę ich podjechać i złapać po prostu w jakimś takim miejscu. Aha, tu przyjechał obiekt sto czterdzieści. No, ja jestem teraz trochę zamknięty. Na szczęście ten obiekt no, nie miał, nie miał jakoś mega odwagi, żeby na mnie wychylić. I patrzcie, no, z pocisków standardowych takie dziesiątki się po prostu ode mnie odbijają.
Jest, object na mnie wyjeżdża. <laughs> Znowu wykorzystałem tą wieżę, no ta wieża naprawdę jest fajna. Co ciekawe, ja będę ładował niewiele krócej od tego obiekta i ja może bym sobie na niego wychylił. Dobra, on wystrzelił. On wystrzelił, to jest mój. A, postawiłem go na gąsce. Trochę go tutaj źle przycelowałem, ale sądziłem, że on po prostu skręci w ostatnim momencie. Dobra, teraz go strzelę po prostu po kadłubie. No i teraz, no teraz to tak nie polasowało trochę po prostu w ten kadłub. Ja już wyjadę na nich. On będzie na mnie skakał. Więc ja go po prostu skończę. trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt cztery uszkodzeń. Mm, taka, jakby to powiedzieć, standardowa bitwa na tym pojeździe, bo na pewno da się nim robić super wyniki, da się naprawdę, e, fajnie nim zagrać, ale przynajmniej mogłem pokazać, jak on się zachowuje w walce z dziesiątkami, jak się zachowuje w walce z ósemkami. E, choć, no nie no, akurat tu tych ósemek za wiele nie miałem, walczyłem <laughs> głównie z dziesiątkami. E, ale cóż, no, no bywa i tak. Tutaj H W K się widzę rozbił. Mm, I przejdę teraz do podsumowania, e, tej bitwy. A tak wyglądają wyniki tej bitwy. Oczywiście ten blind w końcu pancera wszedł, więc zrobiłem trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt trzy uszkodzeń. Jest to wynik przeciętny. Nie jest on ani wybitny, ani, ani jakiś mega słaby. Jest to po prostu przeciętny wynik na tym pojeździe. Mm, jak to się przedstawia, jeśli chodzi o drużynę? Drużynowo oczywiście jest to top X w drużynie. Walczyłem gru-, głównie z dziesiątkami, to, to naprawdę nieraz ma dużo znaczenia. No i jest to drugi damage pod kątem, yy, pod kątem całej drużyny, bo więcej miał ode mnie jeszcze C S sześćdziesiąt trzy, yy, no, na strzał cztery tysiące dziewięćset, bardzo fajny wynik. No, no i raport szczegółowy. Tutaj oczywiście jestem na, no, na takie zero, no nie ukrywam, to jest czołg specjalny, on nie zarabia, dużo się wydaje na naprawę, yy, też dużo wydaje na materiały eksploatacyjne ze względu na, y, używanie skrzynki coli. No największym plusem tak naprawdę tych pojazdów, wszystkich tak naprawdę za przepustkę jest to, że mają ten duży zestaw naprawczy za darmo. On jest wbudowany, y, już w ten czołg, tak jakby <laughs> jako, jako element tego czołgu. Mm, I w tym momencie chciałbym jeszcze pokazać, y, część statystyk na papierze. Mm, czterysta jest uszkodzenie strzału, to mówiłem i ta penetracja, tak? Y, te, też wspominałem, ale dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt dziewięć to jest jego D P M.
Jest on w miarę w porządku, sporo czołgów ma dużo gorszy. Rozrzut działa zero trzydzieści trzy. Yy, no, jest to wartość ok, ale no, przy strzelaniu na większe odległości już może stwarzać problemy. No i czas celowania dwa dziewiętnaście. No, w momencie jak siedzi na stabilizacji, to te, te, tego czasu celowania się po prostu nie odczuwa. Yy, no i w tym momencie przejdę do następnej bitwy, a po niej omówię kolejne statystyki na papierze. A następną mapę, jaką mi wylosowało, jest mapa Kopalnie. Jest to bitwa na ósme tiery, więc będzie taka mm, inny kontrast w porównaniu do tego, co było w e, bitwie poprzedniej, gdzie e, no, walczyłem głównie z dziesiątkami, z którymi warto zauważyć, ten czołg sobie dawał względnie radę. Nie, nie miałem jakiegoś mega dużego problemu z tymi dziesiątkami. No poza tam dwoma słabymi strzałami w, w Objecta czterysta trzydzieści U, ale to już były bardziej moje indywidualne błędy, a nie, nie wada tego czołgu. Mm, I tak, no dalej jadę na pociskach standardowych. Chcę go pokazać naprawdę z takiej najła-, najprostszej wersji, yy, najłatwiej dostępnych dla, dla wszystkich tak naprawdę graczy, zarówno tych mocniejszych, jak i tych słabszych, yy, oraz tych, którzy grają powiedzmy klanówki, którzy nie. Więc zarówno jest wyposażenie standardowe, jak wspomniałem wcześniej, jak i oczywiście yy, yy, amunicja standardowa. Wyjechał mi kołowiec na plecy. O, miałem jakiegoś laga w ogóle, <laughs> jak ten kołowiec wyjechał. Mm, no i te dwa strzały takie słabe w tego kołowca. Ale ja chciałem go koniecznie strzelić po wieży, żeby nie trafić go yy, w kółka, co jest jeszcze <laughs> bardziej irytujące. W ogóle co, co jest ciekawe w tej bitwie, to dlaczego ten kołowiec w ogóle tak pojechał, bo ja rozumiem, kiedy kołowce chcą zniszczyć artę, bo czasami tak jest, że kołowiec, on sobie ubzdurał, że on pojedzie na, na, na bazę przeciwnika i zniszczy artę i wtedy on przejedzie tak przez wszystkich yy, i bezczelnie po prostu tą artę przynajmniej wyspotuje. A w tym momencie tak naprawdę yy, no ten kołowiec żadnych z tych celów nie miał prawa osiągnąć. O, dostaję tutaj po garnku chyba, próbu-, próbują mnie strzelać w garnek. O, strzelałem mnie z obeków, za dziewięćdziesiąt cztery aż dostałem z obeka. Aha, bo to jest obek od y, S H P T K. I wa-, popatrzcie, ile ta wieża przyjmuje na siebie. Już mam tysiąc siedemset odbitych. Fajnie, no tak troszkę przyznam się, y, normalnie może bym aż tak odważnie nie wyjeżdżał, ale tutaj tak celowo trochę wyjeżdżam, wychylam się, żeby pokazać wam, mm, co tak naprawdę ta wieża jest w stanie tutaj w takiej sytuacji zdziałać. No, znowu coś mi się źle przycelowało. Coś, coś dzisiaj mam problem z tym celowaniem, przyznam wam się szczerze. Nie jest to już taka pierwsza bitwa.
Ale no cóż. E, no, bywa, bywa tak, każdy, każdy ma czasami troszkę taki gorszy dzień. O, za to teraz, teraz troszkę się spłaciłem, żeby, e, <laughs> żeby nie było, że tylko, tylko nie trafiam i jaki, jaki o słaby gracz z niego, nie? E, no nie, o. Teraz postawiłem go na gąsce. E, to postawienie na gąsce było, było nawet celowe, ale sądziłem, że nasi po prostu też odważą się wychylić. C S tutaj wyjechał. Gdzie by tu stanąć? Hmm. Dobra, mamy już pięć zero, więc to taka... No, cieszę się, że udało mi się pokazać, e, jak twarda jest ta wieża e, w przypadku bitew na, na ósemki. Nie, nie chciałem, chciałem właśnie tak trochę powalczyć na, na blisko, żeby pokazać właśnie atuty tego czołgu, jeśli chodzi o pancerz. I na szczęście mi się to, na szczęście mi się to udało, tak jak, tak jak, tak jak tak naprawdę chciałem, więc yy, no, nie, nie wynik tutaj miał, miał mieć znaczenie, tylko to, mm, jak, jak ta wieża tutaj ładnie y, odbija. S H P T K. Może go teraz trafię, co wy na to? No, się dał wyspotować, a to w ogóle jest mój spot. Ciekawe. O, i standard B. No nie, ta gra, te gąski dzisiaj nie oddają, naprawdę. Strasznie, strasznie dzisiaj strzelam wszystkich po gąskach. Wykorzystam to na asystę, bo inaczej nie jestem w stanie. Dobra, wyjadę teraz na E siedem pięć. Zobaczymy, jak, jak w walce z E siedemdziesiąt pięć sobie poradzę. Tylko może... Hmm, nie widzę, nie widzę, jak on stoi. Dobra, on na mnie wyjeżdża. Na szczęście nie trafił. No ja przeładuję dużo szybciej od niego. Mojemu trochę zablokowałem strzał. Sorry gościu, nie, nie, nie chciałem, to nie było oczywiście celowe. Mogę, mogę w nagrodę w, za ciebie przyjąć. A ty nie chcesz, żebym za ciebie przyjął, dobra. A teraz zobaczymy, jak ten czołg sprawuje się w sklejce. A nie, no niestety E siedem, E siedem pięć nie chce walczyć w sklejce, a ja zrobiłem to samo, tą samą sztuczkę co w poprzedniej bitwie, czyli wsadziłem przeciwnikowi yy, swoją lufę tak, że on yy, nie był w stanie strzelić, bo trafił, trafił mnie tak naprawdę w działo. Jeszcze oddam ładny strzał w I S A trzeciego, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt uszkodzeń, dwieście, dwa tysiące dwieście po asyście, dwa tysiące czterysta odbitych uszkodzeń. Mm, czyli, y, warto zauważyć, jak ten czołg jest w stanie faktycznie odbijać. Ja też chciałem się na tym skupić w tej bitwie, przyznam się szczerze, y, nie miałem na celu zrobienia tam jakiegoś mega, mega dobrego wyniku. A tak prezentują się wyniki tej bitwy. E, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem uszkodzeń, dwa tysiące czterysta po asyście, tam część była za gąskę, część była za, e, za spota. Mm, no i dwa tysiące czterysta odbitych. Wynik drużynowy przedstawia się następująco, jest to top exp w drużynie. Pod kątem damage'a jest to bodajże jakiś tam, e, czwarty, czwarty wynik dokładnie. No tutaj też ja się nie skupiałem na robieniu tego damage'a, ja się bardziej skupiałem na odbijaniu i na tym, żeby pokazać wam po prostu ten czołg, e, jak on odbija. E, to, to, to była główna, główny cel, e, w tym, e, odcinku. No i raport szczegółowy, no tutaj standardowo tam nie jestem jakoś ani na plus, ani na minus. Więc, e, skoro tak pokazałem, jak, jak, e, ten pojazd, e, odbija, jak ta wieża jest w stanie odbić, mm, pokażę wam jego parametry na papierze, jeśli chodzi o pancerz i punkty wytrzymałości. On ma tysiąc osiemset dwadzieścia H P. Nie mam tutaj ani, ani, e, ża-, żadnych tutaj dodatków, jeśli chodzi o H P. No jedyną rzecz, co mam, no to, e, ulepszenia polowe, które gdzieś tam, e, pomału, e, rosną. Pancerz kadłuba, jak widać, sto dwadzieścia jeden pancerza z przodu, to jest na tej płycie, mm, osiemdziesiąt dziewięć na, na, bok, na bokach i trzydzieści osiem z tyłu, więc z tyłu on jest bardzo papierowy. E, no i pancerz wieży, co warto zauważyć, dwieście dziewięćdziesiąt dwa tutaj w tym miejscu przy, przy jarzmie. Jest naprawdę bardzo dobrą wartością, e, i duż-, dużo czołgów się odbija. Mm, Bok i, i, i tył wieży już nie jest tak mocny. E, Przejdę jeszcze w takim razie do, mm, do mobilności. E, Maksymalna prędkość tego pojazdu to jest trzydzieści pięć na godzinę bez turbo. Mm, Moc na tonę piętnaście przecinek osiemdziesiąt pięć setnych. Jest to przyzwoite wartości jak na czołg ciężki po prostu, e, który ma mm, taką moc w dziale i w wieży. No i w tym momencie zapraszam już na trzecią i ostatnią bitwę w tym materiale. Tym razem wy-, wylosowało mapę Lodowiec, jak widać na dziesiąte tiery, bardzo mocne dziesiąte tiery. Mm, pokażę w tym odcinku, jak ten czołg zachowuje się na goldzie. Coś tylko sobie sprawdzę. Aha, tutaj mam więcej <laughs> goldów, ale zapomniałem o skrzynce coli. Mm, I też, y, myślę, że będę w stanie go pokazać w takich troszkę trudniejszych warunkach, bo i trudniejsza mapa do gry, i, y, czołg tak napra-, czyli i czołgi tak naprawdę, mm, dużo mocniejsze. Więc mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie, że będę w stanie to jakoś fajnie nagrać. I na początek pojadę, mm, tutaj na środek. No niestety ta mapa jest, co powtarzam w każdym dosłownie materiale, na, na którym gram na tej mapie.
Że ona jest bardzo niesprawiedliwa dla czołgów ciężkich, bo czołgi ciężkie nieraz za całe H P potrafią na tym przejeździe tutaj dostać. No, niestety jest to bardzo, bardzo kłopotliwa mapa. Też jak przeciwnik pojedzie w taki sposób jak tutaj, to też tak średnio mogę coś, coś zrobić. Mm. Jadąc z tej strony pod, pod środek, jak się jest odrobinę wolniejszym, no ja tutaj mam te trzydzieści, trzydzieści pięć na godzinę, to jeszcze jakoś jestem w stanie się wyrobić, ale jak ktoś jest tylko trochę wolniejszy, to jego o właśnie taki fej-, face wychylający, y, jest w stanie y, wystrzelać za, za prawie całe H P, zanim on w ogóle do górki dojedzie. Mm, po raz kolejny myślę, uda mi się wykorzystać opuszczenie działa. Widać ładnie, y, jak, jak to w tym czołgu działa. Mogę śmiało wyjechać, wychylić tylko wieżę, strzelić. Nie muszę się tak naprawdę stresować, bo wiem, że ten Jagdtiger albo mnie nie trafi, a jak już trafi, to bez, bez przebicia. I kolejny strzał. No, teraz weszło w, w jarzmo działa. Jakby weszło t-, odrobinę w lewo, to wtedy bym go po prostu przebił. O, zobaczymy jak, jak strzał od esety przetrwamy. On mnie tu próbuje celować w garnek. Ja mu go trochę zasłonię. Nie będę mu gry ułatwiał. A tego Jagdtigera śmiało porobię. No on popełnił duży błąd, no nie wyjeżdża się w taki sposób, bo on w tej walce nie ma naj-, najmniejszych szans tak naprawdę. Dobra, tam strzela Kobra. Kobra ma dwieście penetracji, trzeba o tym pamiętać na tym pocisku yy, hash. Hmm, próbuję tutaj wychylić. Czy ja wyspotuję Kobrę? Nie, ja Kobry nie będę widział. No Kobra jest skampiona w tym miejscu. I, i, i na razie jestem na goldach, to za chwilkę się przełączę na pociski standardowe i spróbuję zblindować. Tylko najpierw... No dobra, nie muszę strzelić kołowca, bo zrobili to nasi sojusznicy. W tym momencie mam tysiąc dwieście uszkodzeń. Ja się przeładuję na spokojnie na, na pociski standardowe. Nie mam tutaj intuicji, bo to jest stara załoga, jeszcze robiona na starych perkach, na starych, że tak powiem, starych perkach. No, chodziło mi bardziej o to, że robiona na, w czasie zanim wszedł perk, ulepszony perk z właśnie z, z intuicją. Może ja sobie tą wieżę naprawię, to chyba będzie dobry pomysł. O, wjeżdża na mnie A E Phase. No i Phase, jak widać, z hita się ode mnie odbija od wieży. Pokażę, jak go, jak go w garnek można przycelować, no tylko że no niestety, no ja się od garnka będę odbijał, a on mnie trafi, więc też zauważyłem, że on mnie z golda, jak w momencie jak ktoś do mnie strzela z golda, to ja wcale pod tym kątem lepszy nie będę. Widać, ta wieża jest cały czas na czerwono. Dopiero jak on obrócił ją trochę w bok, to od razu wykorzystałem to i strzeliłem.
Hmm. Tam stoisz, kolego. Tu jakoś? Dobra, przeładuję się na zwykłe pociski. Y jakimś cudem, no tak naprawdę trafił mnie w gąsienicę, ale y, no to, że się ode mnie odbił ten, ta E cztery, to jest cud. Ona gdzieś tu stoi. Nie jestem w stanie jej wyczuć w tym momencie. Ale mam dwa tysiące uszkodzeń. Chciałem w tym, w tym materiale też, w tym materiale, no chodziło mi bardziej na tej bitwie pokazać, co robi jego zasięg widzenia, bo jego zasięg widzenia wcale nie jest słaby, o czym powiem na koniec w statysta- statystykach takich mm, na papierze, to, to o czym, to co robię dla każdego tak jakby etapu, że on tą zasięg widzenia też ma bardzo dobry. To jest jednak amerykański czołg, one ma, zazwyczaj mają w miarę dobre zasięgi widzenia. Tu jest ten W T A U F, ja na niego wychylę. On już nie ma szans. Dokładnie. Ładnie mi się to pokazał. Tak, S Z jest tam. Jeszcze gdzieś jest Kobra. Dobra, Kobra jest tutaj. No i tam jest, tutaj jest gdzieś ta E cztery. Ja na nią troszkę się obawiam wyjechać. Bo ona mnie będzie przebijać, jak mnie tylko wyświetli. Dobra, wyjeżdża tam Czarfutur. Ja się wceluję. O, E cztery jest za kamieniem. Ciekawe. Dobra, bo dostałem spota. Ja się przeładuję na hity, bo to walka na, na, na te dyszki będzie dość... Na tą dyszkę będzie dość, dość ciężka. Bardziej, że ona się kampi po prostu w rogu mapy. Ostatnio zauważyłem taki trend właśnie na tej mapie, że ludzie bardzo często stoją za tym, za tym kamieniem i się kampią. Tak było w, nawet w moim materiale o V C, w której wbiłem odznakę mistrz, nawet nie odznakę mistrzowską, ogólnie trzy odznaki biegłości. Tam też przeciwnik się właśnie w tym miejscu kampił. Zapraszam teraz na wyniki końcowe tej bitwy. A tak prezentują się wyniki końcowe tej bitwy. dwa tysiące trzysta uszkodzeń, nie jest to dobry wynik, ale też chcę pokazać taką troszkę słabszą bitwę, wiadomo. tysiąc trzysta po asyście, to jest wszystko tak naprawdę po mojej obserwacji. Jednak się ten zasięg widzenia troszkę, troszkę przydał. No i wynik drużynowy. Tutaj jestem w środku stawki, no tak jak wspomniałem, no nie jest to jakaś mega wybitna bitwa, ale jakiś wynik jest zrobiony i jak najbardziej mm, jest to korzystny wynik. Oczywiście zwycięstwo, no i raport szczegółowy, no tutaj gdyby nie jakaś misja tam dzienna, to byłbym na minus. Dlaczego? No bo te goldy jednak troszkę kosztują i te trzysta czterdzieści penetracji, ale widać było na tym jak Tigerze, że ja nie musiałem w niego specjalnie celować. Jedyna sytuacja, kiedy się odbiłem, to jak pocisk mi po prostu poleciał w najtwardszy możliwy punkt akurat w tym miejscu.
Mm, dobra, przejdę w takim razie do ostatniego etapu oceniania statystyk i podsumowania e, całości pojazdu. Mianowicie ostatnie to jest maskowanie. No to maskowanie jest jak, jak w przypa- przypadku zwykłego czołgu ciężkiego, tak? siedem dwadzieścia cztery, cztery sześćdziesiąt znaczy, że się świecimy e, dość, dość mocno. Bardzo łatwo jest nas wykryć tutaj. E, to maskowanie jest prawie, prawie nikłe, no ale jest to zawsze jakiś tam, e, zawsze jakaś wartość. W przypadku wykrywania, ja tu mam czterysta dwadzieścia pięć metrów, wiadomo, przypuszczalnie na jakiejś fioletowej wentylacji, czy, yy, yy, czy nawet trochę lepszej załodze, w którym jest perk na, na zasięg widzenia, yy, śmiało do czterystu czterdziestu pięciu yy, ten czołg jest w stanie dobić bez chyba najmniejszego problemu. Yy, I jak, i to jest ostatni taki tak naprawdę yy, z tych statystyk na papierze. I teraz przejdę do takiej ogólnej oceny tego pojazdu. Czy warto go kupić? Oczywiście, jak najbardziej, jest to bardzo przyjemny czołg ciężki. Jeśli szczególnie dla, polecam dla gra-, graczy, którzy lubią grać czołgami ciężkimi, którzy uwielbiają grać na wieżę, yy, uwielbiają czołgi, które mają fajne opuszczenie działa, bo tutaj to, ta minus dziesięć stopni naprawdę robi fajną robotę. Yy, polecam to także i nowym graczom tak naprawdę, którzy z przepustki uzbierali tych żetonów na, na, na czołg, bo jest on przyjemny, Ła-, fajnie się nim gra, bardzo, mm, bardzo łatwo się nim tak naprawdę gra, e, wiele wybacza, widać było na kopalniach, gdzie ja wyjeżdżałem, wychylałem tą wieżę i tak naprawdę nikt mnie prawie nie przebijał, z-, odbiłem tam bardzo dużo uszkodzeń, czy nawet tutaj w pewnym momencie, e, przebaczył nawet strzał od, e, od E cztery z Golda, gdzie ona ma tyle penetracji, że ona powinna mnie tutaj w każdym miejscu na wylot prze-, przejechać. No ale ten czołg troszkę jest taki szczęśliwy. Ja osobiście y, bardzo go lubię. Y, Lubię sobie od czasu do czasu nim zagrać y, i również wam go y, polecam. Na pewno jeśli macie wolne y, żetony za przepustkę, ten czołg jest na pewno warto kupić. Dla samej, mm, nawet czasami i nauki gry, albo i dla samej przyjemności po prostu, bo mm, naprawdę f- jest to fajny czołg. Mm, No i w tym materiale to wszystko. Mam nadzieję, że całość materiału wam się podobała. Mm, Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, komentujcie. Jeśli chcecie y, kolejne materiały, y, to też możecie się śmiało w komentarzach wypowiadać. Będzie to dla mnie oznaka, że, że, taki, że taki styl, taka forma materiału i to, jakie czołgi oceniam, wam się podoba. Y, No i no, mam nadzieję, że y, uda mi się ponagrywać dla wszystkich tak naprawdę pojazdów za przepustkę bitewną mm, jakiś materiał. Y, Aktualnie ja posiadam je w garażu wszystkie, więc y, na pewno nie będzie problem, że ja nie mam, nie mam któregoś czołgu w garażu. Tylko po prostu ja będę obserwował, czy wam się materiały podobają. Z mojej strony to wszystko. Życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, cześć.